W dzisiejszym programie Niepokonany, Muzeum Adrenaliny, salon wirtualny, jakość realna, Giga Iga. Jedni kupują samochody z myślą o rozrywce, inni takie, które mają dla nich pracować. I to ciężko. Idealnym przykładem tych drugich są pick-upy, stworzone z myślą o harówce w trudnych warunkach. Ale Toyota poszła krok dalej i postanowiła stworzyć pick-upa, który nie tylko nie boi się ciężkiej pracy, ale dodatkowo po niej jest w stanie zapewnić właścicielowi rozrywkę. Nowy Hilux to nie tylko zmieniony przód, to także nowy, znacznie mocniejszy silnik o pojemności 2,8 litra. Ma 500 Nm i 204 konie mechaniczne, które rozpędzają ten drogowy czołg do setki w 10,7 sekundy. Do tego dochodzi przeprojektowany, jeszcze sprawniejszy i skuteczniejszy w terenie napęd na 4 koła oraz opcjonalna automatyczna skrzynia biegów. A dla wygody nowe multimedia obsługujące Apple CarPlay i Android Auto. W nowej wersji Invincible Hilux wizualnie przypomina luksusowego SUV-a, a w wyposażeniu ma m.in. reflektory LED, perforowaną skórę, podświetlenie w drzwiach bocznych, inteligentny kluczyk, a nawet nagłośnienie JBL ze wzmacniaczem 800 W. W takich warunkach można śmiało taplać się w błocie, nawet w garniturze. Oczywiście najlepiej w rytm piosenki Feel Invincible. Muzea zazwyczaj kojarzą się z czymś niezbyt dynamicznym, spokojnym, wyzutym z emocji. Są jednak wyjątki od tej reguły. Jednym z nich jest mieszczące się w niemieckiej kolonii Muzeum Toyota Gazoo Racing. Stoi tam kilkadziesiąt egzemplarzy legendarnych modeli przygotowanych do motorsportu od pierwszych rajdówek Toyoty z lat 70. ubiegłego wieku przez bolidy Formuły 1, a na zwycięskich prototypach startujących w 24-godzinnym wyścigu Le Mans skończywszy. Są tu i 700-konne konstrukcje rajdowej grupy S i auta, którymi jeździli choćby Fernando Alonso, Ralf Schumacher czy Carlos Sainz. Muzeum to jednak tylko efekt uboczny tego, co dzieje się w europejskiej centrali Toyota Gazoo Racing. To tutaj kilkuset najlepszych inżynierów i projektantów buduje samochody na potrzeby motorsportu. Ich najmłodsze dziecko to Toyota GR Supra GT4, wyścigowa odmiana sportowego coupé. Przebudowano tu zawieszenie, wydech, hamulce i wiele innych elementów, ale silnik pozostawiono seryjny. Mimo to wyciśnięto z niego około 500 koni. I właśnie to auto doskonale oddaje ducha całego centrum Gazoo Racing Europe. Jest tu po prostu emocjonująco i wszędzie pachnie benzyną. Salony samochodowe mają sporo wspólnego z salonami masażu. W jednym i drugim przypadku wiele zależy nie tylko od produktu, ale przede wszystkim od tego, jak zostaliśmy obsłużeni. Niestety, nie potrafimy polecić Wam najlepszych salonów masażu, ale za to wiemy, jakie są najlepsze salony samochodowe.
W wielkim teście salonów magazynu Autoświat i firmy Kantar Automotive Toyota i Lexus zdeklasowały konkurencję. Audytorzy, czyli tzw. tajemniczy klienci, badali jakość obsługi w kontaktach z salonami przez internet. Na przykład to, jak przebiega i jakiej jakości jest wideorozmowa, czy klientowi proponowana jest jazda próbna albo obejrzenie auta w salonie przez połączenie online. Przebadano łącznie 367 salonów, 21 marek i tylko 20 stacji otrzymało ocenę wzorową. Wśród nich 10 salonów Toyoty i 5 Lexusa. Te drugie oferowały nawet podstawienie samochodów testowych prosto pod dom klienta. Bez wątpienia epidemia sprawiła, że nowe kanały sprzedaży samochodów bardzo szybko się rozwinęły. Toyota jako pierwsza marka w Polsce otworzyła wirtualne salony i jak widać jakość obsługi jest w nich na wyjątkowo wysokim poziomie. Realnie, a nie tylko wirtualnie. Iga Świątek. To nazwisko od 10 października zna już cała Polska. Iga wygrała wielkoszlemowy turniej Roland Garros. Jest dla polskiego tenisa tym, kim Małysz dla skoków narciarskich, Lewandowski dla piłki nożnej, a Kubica dla motorsportu. Iga jest młoda, zdolna i ambitna. I jeździ Lexusem, to znaczy na razie jeździ jej tata, bo ona dopiero robi prawo jazdy. Ale nie zmienia to faktu, że jeszcze na długo przed Roland Garros Lexus podjął współpracę z tenisistką, widząc w niej ogromny potencjał i doceniając jej determinację i umiejętności. Dzisiaj, gdy stała się ona wzorem i inspiracją dla tysięcy młodych ludzi, jesteśmy z tej współpracy dumni jeszcze bardziej. Paradoksalnie motoryzacja i tenis mają ze sobą wiele wspólnego. W obu przypadkach liczy się technika, szybkość, talent, ale i wrażliwość. Dlatego Lexus i Iga doskonale do siebie pasują.